Wolisz! Halo?
Cześć, pamiętasz?
Cześć.
To na plaży pod parasolem było gorąco.
Jaki parasolem?
Jaki parasolem? Znowu mnie zdradzasz?
Nie no, proszę, ale cię nie znam.
I jeszcze powiesz, że mnie nie kochasz?
Kocham, kocham, ale nie znam.
Plaży na kolonii, pamiętasz ten parasol? O, było gorąco.
Aha! No dobra, to.
No a ja Mariolka jestem, no nie?
A to już nie pamiętam, no.
No właśnie, i tęsknisz, kotku, tęsknisz, kotku.
Tęsknię to tej koteczku.
No właśnie, no to chodź ty do mnie. Mieszkam normalnie w Holandii, nie?
Sorry, to na wycieczce, nie dojadę.
A jaki numer pokoju?
Pomóż nie.
Aha, dobrze wiedzieć, a jestem na Uniwersytecie w Krakowie.
Krakowie? O, będzie już jedno Kraków, przyjdę do ciebie.
Będzie gorąco, bye.
No bye.